Witam, witam serdecznie w następnym odcinku Pokaż co potrafisz. W tym odcinku pokażemy dziewiąty tier yy, angielskiego czołgu medium Centurion siedem przez jeden, Centurion siedem przez jeden. Ósmy to jest Centurion, a ten jest już yy, siedem przez jeden. Więc yy, pokażę nam yy, ładny meczyk yy, Norbisz z mojego klanu. Witam cię, Norbisz.
Na cześć, dokładnie to Norbi, jeżeli dobrze pamiętasz.
Jak? Nor...
Norbi. Norbisz to tylko nick, nick, w grze, nick w grze.
A, Norbi. Dobra, Norbi, Norbi zaszczycił nasz klan drugim miejscem w konkursie na logo klanu, ale akurat miał wygrać to twoje logo, tylko że się okazało, że coś tam źle wygląda, co gdzieś tam, nie? Jakoś tam, coś tam.
Tak, znaczy był problem tylko ze zmniejszeniem, ponieważ było zbyt dużo szczególików jakichś takich i po prostu nie mogliśmy sobie poradzić, żeby dobrze wyglądało po zmniejszeniu. O.
No, akurat Norbi w życiu prywatnym zajmuje się grafiką komputerową. Jeżeli mielibyście jakieś tam zlecenie, bo ma własną firmę, za kasę, to, to piszcie do niego.
<laughs>
Ma własną firmę i, i może wam, co możesz w ogóle zrobić?
O, dużo, począwszy od wydrukowania, zaprojektowania, wydrukowania jakichś ulotek, gazet, wszelkich książek i tak dalej, poprzez reklamy i, i po prostu tego typu rzeczy.
Dobra, to teraz wróćmy do meczu. Powiedz mapę, o mapie, o, o czołgu i w ogóle o tym, bo ja na razie jestem na komecie, czyli na siódmym tierze, dopiero do Centuriona trochę mi brakuje. Ty poszedłeś szybciej ty, tymi Brytyjczykami, więc masz większą wiedzę na ten temat. No to gadaj.
E, tak, ja poszedłem już, ja już jestem na dziewiątym tierze, dziewiątym medzie. Nie, na razie odpuściłem zupełnie e, heaviki, zostawiłem po prostu e, na razie przy medach. Jakoś medy mi bardziej pasują. E, co to jest? Centurion siedem przez jeden, tysiąc siedemset dwadzieścia H P posiada. Pancerz, pancerz przedni sto dwadzieścia, bo został znerfiony, on poprzedni miał sto pięćdziesiąt, to był, on miał więcej pancerza przedniego niż nawet dziewiąty med brytyjski, znaczy dziewiąty, dziewiąty heavy brytyjski, ale go później znerfili dosyć mocno i wtedy no i no zostało mu tylko i wyłącznie sto dwadzieścia. Z boku pomijalna wartość, bo tam pięćdziesiąt, z tyłu chyba trzydzieści dwa, jeżeli dobrze pamiętam, czyli nawet jakieś drugie tiery potrafią go przebić. E, mapka Dębina, e, standardowo jeżdżę do miasta, natomiast e, jako że tutaj wrzuciło mnie jako drugi e, od góry, to stwierdziłem, że a, przełamię sobie jakąś taką sztampę i pojadę sobie po prostu na lewo się oklepywać. Plusem Plusem medów brytyjskich jest to, że opuszczają niesamowicie lufę. Śmiem twierdzić, że opuszczają lufę znacznie lepiej niż amerykańskie w ogóle czołgi, bo amerykańskimi też jeżdżę. Minusem jest to, jak to jeden tutaj z kolegów mówi, że mają takie paziowate e, działka. Zresztą widać tutaj na tym, że strzelam e, i wchodzi od stu osiemdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu, także, także te działka nie zadają dużego damage'u, natomiast charakteryzują się e, taką szybko, dużą szyb, szybkostrzelnością, dużym reloadem, e, bo tutaj reload po włożeniu na ten czołg szybszego wentylacji plus dosyłacza. Nie mam jeszcze wykąpanych sióstr, natomiast jest cztery osiemdziesiąt osiemdziesiąt sekundy, także
Tylko trzeba, trzeba zaznaczyć to, że y, to jest fajna lówka, szybko bardzo szczelna, ale następna lówka jest, y, ma wolny reload, ale najlepsze pierdolnięcie wśród dziewiątych medów, nie?
dokładnie. To jest druga lufa, ona jest w wersji B i ta lufa ma czas celowania jeden dziewięćdziesiąt sekundy, dwieście dwadzieścia sześć penetracji, średnie obrażenia na poziomie dwieście trzydzieści. Tutaj zresztą widać, jeśli chodzi o celność i penetrację, z tym jak, jak teraz właśnie widzisz Jagdtigera zaczynam o, o, oklepywać. No i stwierdza, stwierdziłem, że mu tak, spróbuję mu teraz ubić tego kierowcę, no ale niestety nie udało się, podpali, pali się, także no, nie będę mu przeszkadzał, żeby się palił, także ten.
No ale ładnie go podpaliłeś. Ale czekaj, bo, ja, bo mi się wydaje, że on ma lufę, która... Yy, tą na, bo ty masz nie najlepszą lufkę, nie? W tym czołgu.
To jest, to jest druga lufa, właśnie e, było śmieszniej, ta lufa e, występuje już na ósmym tierze e, Heaviku. O, tutaj właśnie skończyłem pięknie Jagdtigera, zniszczyłem go tam dokumentnie.
Aha.
E, Na ósmym tierze Heaviku. E, Niestety w medach e, jakoś zrobili sobie zupełnie inaczej i dopiero na dziewiątym tierze mam tą samą lufę, którą ma ósmy tier Heavik. Tutaj widzę, widać, że dostałem od M sto trzy niby w bok, niby na ten, jednak ten bok potrafi jakoś tak w miarę zrykoszetować, ewentualnie przyjąć za zero.
No.
Nawet nie zdjął, zdjął mi tylko gąski i tyle.
Mhm. Ale nie, mi, mi chodziło o to, że ta trzecia lufka, ona jest już z dziesiątego tieru, nie?
Tak, tak, tak.
A wszystkie, wszystkie medy dziewiątego tieru, na przykład czy to Patton, czy T pięćdziesiąt cztery, mają lufki oznaczone dziewiątym tierem, nie?
Trzecia lufa ma dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt osiem.
Yy, czyli ta lufka brytyjska na dziewiątym tierze już można zakładać dziesiąty tier. I teraz powiedz coś na temat tej lufki, którą jeszcze nie masz. Czy już yy, wiesz, co ona potrafi i jaką ma tam
Tak, dwie, tutaj, poczekaj, skupmy się tutaj, bo zobacz, zostało im trzy sekundy na skapowanie bazy i udało nam się z kolegą tutaj, z tego co później zauważyłem, bo myślałem, że dostałem ja, dostałem obrońcę, ale to okazuje się, że kolega Centurionem, nie Centurionem, tylko Black Prince'em, wcześniej go, do niego strzelił, dosłownie udało nam się na ostat-, w ostatnich sekundach za, obronić bazę. Ostatnia lufka dziesiątego tieru jest naprawdę niesamowita. Ja ją testowałem na, na serwerze testowym, jeździłem z nią. Ma naprawdę celność zero przecinek trzydzieści dwa i czas celowania chyba też w granicach dwa dwie dziesiąte sekundy, dwa, dwa, jeden czy jakoś tak. I powiem szczerze, że naprawdę jest rewelacyjna. Ja widziałem gości na Centuriona, którzy mieli słabszy wynik niż ja tutaj, ale mieli wyniki tak gdzieś cztery i pół tysiąca do pięciu tysięcy tak spokojnie. Bo ja, damage'u, tak.
damage'u.
Tutaj widać zresztą, zresztą a jeśli chodzi o, wiesz, widzisz celność, K cztery, który ma tam bardzo, bardzo jest twardy z boku, bez żadnego problemu przebijasz, strzelasz tylko, no teraz go zgąskowałem tylko, ale widzisz, wchodzi wszystko normalnie, jak po prostu w masełko.
Bo ty, no, no, no.
Fakt, że słabiutko za dwieście osiem, ale
Ale dobra penetracja. Tylko że słuchaj, ja tak właśnie pierwszy raz oglądam powtórkę w twoim wykonaniu yy, i, i podziwiam cię za to, że ty grasz z tym yy, ruszeniem lufy po wystrzale. Raczej wszyscy to wy, w, usuwają, nie?
wiesz co, wszyscy, wszyscy to wyłączają, natomiast ja jestem przekonany, wiesz co, że jest to duży błąd, ze względu na to, że ja bardzo, bardzo dużo meczy mam na, na T D kach niemieckich i wiele razy się przekonałem, że strzelając lufa po, jakby ma tam jakiś tam czas na, na powrót i ta lufa obniża się o jakieś milimetry w dół i bardzo często jest właśnie później ten strzał w ziemię albo coś takiego. Natomiast za-, dlatego ja zawsze jestem przyzwyczajony do tego strzelania właśnie z takim, z takim odrzutem i dla mnie, i moim zdaniem jest to znacznie e, ciekawsze, znacznie bardziej takie...
Mhm. No, możliwe, bardziej realne, nie, oczywiście.
Tak, a to, natomiast wymaga przyzwyczajenia, bo rzeczywiście to wkurza bardzo.
Tak, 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 tak.
Tutaj, tutaj akurat został nam M sto trzy. Wiedziałem, że on jest w tamtych okolicach. Nie wiedziałem, ile ma H P, ale stwierdziłem, że nawet jeżeli coś, to ja powinienem sobie dać radę. Pomimo tego, że to jest wielki, strasz, strasznie wielki med. To jest naprawdę jeden z większych medów, znaczy wszelkiego rodzaju patony też nie są malutkie.
Mhm.
Natomiast No i stwierdziłem, że jadę zobaczyć po prostu, co, gdzie, gdzie, gdzie on się tam chowa. Mamy pięć minut, prawie sześć minut jest czasu, więc spokojnie sobie mogę go poszukać. No i stwierdziłem, że jeszcze mogę sobie dobić jakiegoś damage'u więcej. No akurat się okazało, że gość mnie o, wiesz, schował się tam delikatnie.
I to w zasadzie będzie walka jeden na jeden, nie?
No to dobra. No,
W tej chwili.
jeden na jeden, no wiesz, jakby to, jakbym jechał normalnie, tak jak ja jeżdżę bardzo dużo T pięćdziesiąt cztery, to, to byłbym pewien. Natomiast tutaj to jest tak różnie, więc no tutaj akurat nie trafiłem, ale widać, że wieża ma sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt na górze i jest taka, no, rykoszetuje. Także, o widzisz, następny strzał, ja przyjąłem jeden, ale on już ma sześćset H P, więc widzisz, nawet od przodu bez żadnego problemu wchodzi mu wszystko yy, i, i, i tu go zgąskowałem i teraz się mogę pobawić z nim tak o, lekko, podjechałem raz, jeden strzał i zostało mu sto czterdzieści cztery H P.
Ale
Przy, stwierdziłem, przyjąłem, dziękuję, do widzenia.
tak jest. Dobra, no to koniec meczu. Opowiedz o tym, ile tego expa było, bo ja oczywiście wyślę linka, ale tam chyba około dwa tysiące dwieście, nie?
Yy, wiesz co, już ci, już ci dokładnie mówię.
Coś takiego.
Więc tak, siedem tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy damage'u, e, otrzymane trafienia siedem, e, expa dostałem dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery, e, to jest exp z, z premium oczywiście, osiemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć kasy i czterdzieści siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt na, na, na czysto. Minusem działa w Centurionie siedem jeden jest, to znaczy ogólnie działa tak samo w Centurionie jeden, jak i siedem jeden, jest to, że te pociski zadając tylko dwieście dwadzieścia damage'u yy, kosztują sześćset dwadzieścia albo sześćset czterdzieści srebra. Są bardzo drogie. Ten, ten czołg ogólnie jest bardzo drogi w eksploatacji, ale daje dużo frajdy. Tylko że mm, trzeba pamiętać o tym, że nie wolno nim jechać jak typowym medem, tylko bardziej jak, jak na przykład E pięćdziesiąt, czyli takim snajperem z daleka, bo ma naprawdę, lufkę ma rewelacyjnie celną.
Dobra, ale no, są ludzie, którzy jeszcze dochodzą do niego i powiedz, jak twoim zdaniem oceniasz całą linię medów, czyli Komety, Centurion jeden, czy to też były dobre medy?
E, powiedzmy tak, Comet, czy powiedzmy tak, Comet to już jest med po prostu, bo wcześniej mamy lighty, takie bardzo sympatyczne, bardzo, bardzo szybko strzelające, jak to brytyjskie, i zadające strasznie mało obrażeń, ale naprawdę, naprawdę miłe, sympatyczne czołgi. Na Cromwellu, który jest niesamowicie szybki, on tam z góry wyciąga ponad, grubo ponad osiemdziesiąt na godzinę, na prostym leci ponad sześćdziesiąt i spokojnie można się ganiać nawet z T pięćdziesiąt dwa, bo, bo daje sobie radę. Później mamy Kometa, który jest przez niektórych znienawidzony ze względu na bardzo słabą penetrację, bo ma tylko sto czterdzieści dziewięć penetracji, działko, które bije po sto pięćdziesiąt, a i, ale przeładowanie około trzech sekund.
Bardzo szybko, no, no, no właśnie.
Bardzo szybko i po prostu jest to bardzo spamerski med.
Akurat też mamy Kometa i, i czasami meczyki są naprawdę wyśmienite tym czołgiem.
Ja nim, ja nim lekko robiłem po trzy i pół tysiąca obrażeń i po prostu, wiesz, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak. Fakt, że czasem trzeba mieć, trzeba mieć około piętnastu golda ze sobą w razie W, jeżeli wpadniesz na jakiś ciężki czołg, ale ja potrafiłem obijać K W piątki, które są, wiesz, twarde i normalnie bez golda nie, nie jestem w stanie go nawet przebić, ponieważ to, ale takie K W piątki ginęły po prostu.
No i Centurion jeden.
Centurion jeden, to sama lufka mniej więcej w parametrach. Na, na, na początku dostajemy tą lufkę z Kometa, to czyli zaczyna się tragedia na tych tier, na ósmych tierach. Później mamy lufkę już całkiem przyzwoitą, bo już dostajemy mniej więcej te same lufy, które mamy do, do samego końca do, do wyboru i która ma też dwieście dwadzieścia sześć penetracji. Ona przeładowuje odrobinę dłużej, ale ale daje radę. Trzeba pamiętać o jednej rzeczy. W Centuriony mało wybaczają błędów i trzeba uważać na magazyn amunicji, ponieważ bardzo często strzał w przód bądź też z prawego boku padają im magazyny amunicji.
Dobra.
Poza tym czołg naprawdę polecam, polecam, bo naprawdę daje dużo frajdy.
Okej, no to no myślę, że skończmy, bo y, trzeba to jeszcze wrzucić dzisiaj. Dzięki za to, że pokazałeś nam y, medy angielskie, a mm, przypominam, że w niedzielę y, po południu być może będę też w Katowicach na tych, y, na tym spotkaniu w Spodku, czyli na tych targach, czy turnieju. No, tam mam nadzieję, że jakieś atrakcje będą. Mm, Jakąś kam- jak mnie rozpoznać, będę łysy z brodą i sto trzydzieści w klacie. I w kamera w ręku. <laughs> Dobra, dzięki za uwagę i dzięki Norbi za opowiadanie o tych czołgach.
No, nie dały ci za bardzo dojść do głosu, nie dałem ci za bardzo dojść do głosu, ale mam nadzieję, że się nie nudziłeś.
No ja dzisiaj zmęczony, klata mnie boli po siłce. To na razie.
No, dzięki, trzymajcie się.